Witam po przerwie, zapraszam do odsłuchania wakacyjnego podcastu. Nie będę wczytywał się w spis treści, poniżej można zobaczyć, jakie tematy będą poruszane. Są, jest to też podzielone, tak że możecie przeskoczyć do tej części, która Was najbardziej zainteresuje. Oczywiście zachęcam do przesłuchania całości. Zaczynamy od gospodarki i finansów. Na początek podatek bankowy. Resort Ministerstwa Finansów zapowiedział, że już od przyszłego roku sektor bankowy chce objąć dodatkowym podatkiem. Dotychczasowy dziewiętnastoprocentowy C I T dla banków ma zostać zwiększony do trzydziestu procent w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i do dwudziestu sześciu procent w rok później. Od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku stawka C I T dla banków miałaby zostać ustalona na stałym poziomie dwudziestu trzech procent. Redukuje to oczekiwane przyszłe zyski banków o co najmniej piętnaście procent i według różnych szacunków pozbawia inwestorów, którzy mają kupione akcje banków i liczyli na dywidendę, około dwudziestu miliardów złotych dodatkowych zysków. Myślę, że to nie jest dobry krok. Od dawna jestem przeciwnikiem tego, że jeżeli komuś dobrze idzie, to żeby dokładać mu dodatkowe podatki, to na pewno odbije się na sektorze bankowym i nie ma się co oszukiwać. Finalnie banki te podatki i te opłaty przerzucą na nas, czyli będziemy mieli droższe kredyty, gorzej oprocentowane lokaty i będziemy musieli płacić za konta. Polska wkroczyła do grona dwudziestu krajów z najlepszym wynikiem, jeżeli chodzi o P K B na świecie. Nasze P K B przekroczyło symbolicznie jeden bilion dolarów i dzięki temu zostaliśmy dwudziestą co do wielkości gospodarką świata. Niestety na awans do grupy G dwadzieścia na razie się nie zanosi. Gdyby ta grupa była rozszerzona, to pewnie byśmy się załapali, ale ten skład grupy też jest w miarę sztywny, czyli teoretycznie nasze P K B pozwalałoby nam się do tej grupy zakwalifikować, ale na razie skład grupy nie będzie się raczej zmieniał. To, z czego możemy być dumni, no to jednak żyjemy w kraju, który jest dwudziestym na świecie krajem, jeżeli chodzi o produkt krajowy brutto. W trakcie tego podcastu kilka razy przytoczę informacje o tym, jak bardzo lubimy hazard jako Polacy. A zaczynamy od tego, że w państwowym kasynie, w tak naprawdę w Monopoliście, czyli w kasynie należącym do totalizatora sportowego, Polacy wydali prawie pięćdziesiąt miliardów złotych. Jest to więcej niż obroty na naszej giełdzie, czyli tak naprawdę pomimo tego, że wiele osób uważa giełdę za coś ryzykownego, to Polacy więcej wydali na hazard w internecie niż na transakcje indywidualne na giełdzie.
Tymczasem Rada Polityki Pieniężnej obniża stopę procentową o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów. Wszyscy się tego spodziewali. Stopa referencyjna w tym momencie jest na poziomie cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. Jak to się przekłada na nas, zwykłych ludzi? Przede wszystkim każdy z nas, który posiada kredyt hipoteczny, e, lub kredyt oprocentowany zmienną stopą procentową, może liczyć na to, że jego rata miesięczna spadnie. Niestety przekłada się to też w drugą stronę, czyli każdy, kto ma lokaty bankowe albo obligacje skarbowe o zmiennym oprocentowaniu, musi się liczyć z tym, że od momentu obniżenia z tej stopy procentowej w najbliższym czasie oprocentowanie jego oszczędności również może spaść, ale na pewno dobrym krokiem nie będzie pójście w stronę kasyna. Na szczęście coraz więcej ludzi jest świadomych, że warto jest, żeby nasze oszczędności pracowały. Coraz szerszym strumieniem płyną środki do funduszy inwestycyjnych. Obecnie mamy w funduszach już prawie czterysta miliardów złotych, brakuje tak naprawdę troszeczkę ponad trzy miliardy. Mamy rekordowo dużo, jeszcze nigdy w historii Polacy nie mieli tak dużo w towarzystwach funduszy inwestycyjnych zainwestowane. Tylko w ciągu ostatniego miesiąca saldo środków w funduszach inwestycyjnych wzrosło o pięć miliardów złotych i to było pięć miliardów nowych wpłat, a w ciągu miesiąca zgromadzone środki w funduszach inwestycyjnych zarobiły prawie trzysta pięćdziesiąt milionów. W tym tempie do końca roku myślę, że czterysta miliardów będzie przekroczone. Jest to trend, który bardzo mnie cieszy i który pokazuje, że jesteśmy coraz bardziej świadomi, jeżeli chodzi o inwestowanie. Coraz chętniej inwestujemy w złoto. W Narodowym Banku Polskim zgromadzone są już rezerwy złota o wartości dwustu pięciu miliardów złotych. Prezes Narodowego Banku Polskiego zapowiada, że będzie chciał zwiększać te rezerwy. Prywatne oszczędności Polaków w złoto rosną, a rekordowe wyceny, ponieważ złoto przebiło po raz kolejny rekord wszechczasów, jeżeli chodzi o cenę za uncję, również sprawia, że coraz więcej osób spogląda w stronę tego kruszcu. Ja niekoniecznie jestem zwolennikiem inwestowania w aktywa, które są na swoich rekordowych wycenach. Na pewno przyjdzie taki moment, że będę sugerował swoim inwestorom, żeby zakupili złoto, ale wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten moment i że wskakiwanie do pędzącego pociągu nie mo-, niekoniecznie będzie najlepszym rozwiązaniem. Po drugiej stronie mamy dane z Eurostatu i Polskiego Funduszu Rozwoju, z których wynika, że nasze oszczędności w dużym stopniu niestety są marnowane. pięćdziesiąt procent wszystkich aktywów finansowych Polaków stanowi gotówka, depozyty bieżące i środki takie płynne. Udział gotówki oraz depozytów bieżących, czyli tak zwanych rorów, w tym wszystkim to jest trzydzieści osiem procent.
Czyli możemy przyjąć, że prawie czterdzieści procent wszystkich oszczędności leży na nieoprocentowanych rachunkach i naraża się na straty chociażby o wielkość inflacji. Jeżeli popatrzymy, że inflacja jest na przykład trzy procent rocznie, to kilka lat takiego leżenia naszych oszczędności, które nie pracują na siebie, może sprawić, że w realnej wartości pieniądza, w wartości nabywczej tego pieniądza bardzo dużo straciliśmy. Z drugiej strony udział aktywów kapitałowych, czyli na przykład akcji, jeżeli popatrzymy na tą strukturę oszczędności Polaków, stawia nas na trzecim od końca miejscu w całej Unii Europejskiej. Jeżeli porównamy się z naszymi sąsiadami z Europy, to bardzo słabo wypadamy na ich tle, patrząc na to, jak mało mamy zainwestowane chociażby w akcje. Jedną z nadziei na to, żeby zwiększyć popularność inwestowania, były prognozy na to, że być może podatek Belki ulegnie zmianom, być może zostanie on zniesiony. Niestety projekt, który obecnie został przygotowany, nie do końca wygląda tak, jak oczekiwał tego rynek. Andrzej Domański, minister finansów, zaprezentował, w jaki sposób on widzi możliwość inwestowania bez podatku od zysków kapitałowych. Powstało to w formie osobistego konta inwestycyjnego, w skrócie O K I, które ma stanowić preferencyjną formę oszczędzania i inwestowania dla polskich gospodarstw domowych. Zgodnie z zapowiedzią inwestycje w ramach O K I do stu tysięcy złotych tylko i wyłącznie nowo wpłaconych środków do tego programu, czyli nie będzie tam można wnieść już posiadanych rozwiązań finansowych, mają być całkowicie zwolnione z podatku od zysków kapitałowych. W ramach O K I inwestować będzie można w akcje, obligacje, E T F, E T F-y, fundusze inwestycyjne, a i do dwudziestu pięciu procent, czyli do dwudziestu pięciu tysięcy, będą możliwe lokaty bankowe i obligacje skarbowe. Jeżeli w ramach O K I zgromadzimy kwotę przekraczającą sto tysięcy, to te środki będą opodatkowane stawką zero przecinek osiem zero dziewięć procent rocznie, niezależnie od tego, czy będziemy osiągali zysk, czy nie. Będzie to ryczałtowa opłata od średniorocznego stanu rachunku i będzie ona powstawała dzięki stopie wolnej od ryzyka i stawki podatku Belki. Według wyliczeń różnych ekspertów, jeżeli na, uda nam się w ramach O K I osiągać stopy zwrotu wyższe niż pięć procent w skali roku, to pomimo tego, że będziemy płacili ten zryczałtowany podatek jeden procent, i tak będziemy mieli zyski wynikające z korzyści podatkowej i z tego, że płacimy tylko i wyłącznie podatek od aktywów, a nie dziewiętnaście procent podatku Belki. Projekt jest jeszcze konsultowany. Ja myślę, że tutaj jeszcze mogą pojawić się zmiany w tym projekcie. Wydaje mi się, że dużo bardziej zachęcające do oszczędzania i do pomnażania swoich oszczędności byłyby jakieś realne ulgi w podatku Belki, a nie tworzenie kolejnego produktu który będzie miał jakieś formy ograniczania i, i zawężania, kto może z niego skorzystać i na jakich warunkach. W wakacje na rynku ubezpieczeń nie działo się za dużo. Senacka Komisja przyjęła projekt, który umożliwi ubezpieczycielom komunikowanie się z ubezpieczonymi w stu procentach elektronicznie. Do tej pory było tak, że jeżeli wykupowaliśmy polisę, to musieliśmy zaznaczyć, czy chcemy kontakt drogą elektroniczną, czy drogą papierową i nie można tego było zmienić przez okres trwania polisy. Dzięki tej poprawce wprowadzonej będzie można zmienić taką formę i myślę, że ubezpieczyciele będą coraz prężniej i, i coraz chętniej namawiali nas do tego, żeby jednak przenosić tą komunikację na drogę elektroniczną, a nie papierową. Zmianie uległy też przepisy dotyczące obowiązkowego O C. Do tej pory, jeżeli kupowaliśmy samochód, to polisa O C z poprzedniego właściciela przechodziła na nas i mieliśmy dwie możliwości. Mogliśmy rozwiązać taką polisę i w dniu rozwiązania polisy musieliśmy już wyku- mieć wykupioną swoją własną nową polisę po to, żeby nie było dziury, albo mogliśmy kontynuować ubezpieczenie poprzedniego właściciela do momentu, aż polisa naturalnie wygaśnie. Teraz została wprowadzona zmiana w przepisach, która umożliwia nam wskazanie, że na przykład starą polisę chcemy kontynuować jeszcze przez miesiąc, pomimo tego, że jej okres trwania byłby jeszcze pół roku, a my w tym czasie mamy miesiąc, kiedy możemy sobie zawrzeć nową polisę i ta zmiana na pewno zniweluje część takich problemów, które pojawiały się z powodu tego, że ktoś wypowiedział starą polisę, nie zdążył wykupić nowej, miał lukę w ubezpieczeniu i wtedy Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny mógł przyłożyć mu karę nawet do dziewięciu tysięcy złotych. Prokuratura Okręgowa w Lublinie wszczęła śledztwo w sprawie ataku hakerskiego na system informatyczny znanej lubelskiej spółki Herbapol. Hakerzy zażądali dziewięćset tysięcy dolarów okupu za odblokowanie systemów, które zaszyfrowali, i śledczy próbują namierzyć sprawców. Mówię o tym w części ubezpieczeniowej, ponieważ nie każdy jest świadomy, że na polskim rynku funkcjonują polisy ubezpieczeniowe, które pomagają nam się od tego ubezpieczyć i wtedy w przypadku takiego ataku hakerskiego po pierwsze polisa pokrywa nam koszty specjalistów, którzy ewentualnie ścigają tych hakerów, negocjują z tymi hakerami. Polisa pokrywa koszty informatyków, którzy mogą próbować takie dane rozszyfrować, a w skrajnych przypadkach środki z takiej polisy mogą pochodzić na zapłacenie okupu. Także jeżeli prowadzicie przedsiębiorstwo, którego działanie w dużym stopniu zależy od internetu, możecie się zastanowić nad tym, czy taka polisa nie byłaby czymś dla Was. Pozostając w temacie nieuczciwych praktyk, przechodzimy do rynku kredytowego. Zapadają coraz częściej wyroki, które świadczą o tym, że jeżeli ktoś doprowadzi nas do tego, że Podamy mu albo fałszywie zalogujemy się na jakąś podstawioną stronę banku i okradnie nas z oszczędności, to bank musi udowodnić, że to była w stu procentach nasza wina, a sam fakt, że na fałszywej stronie wpisaliśmy dane do logowania, nie jest naszą winą. Jeżeli bank tego nie udowodni, to musi nam zwrócić skradzione środki i coraz więcej w Polsce jest tego typu wyroków. I tak samo jeżeli na skutek ataku hakerskiego, na skutek działania oszustów, którzy przy pomocy różnych socjotechnik namówią nas do zaciągnięcia kredytu, którego byśmy nie chcieli, albo wykradną nasze dane bankowe i zaciągną taki kredyt, to są wyroki w Polsce sądowe, które potwierdzają to, że my nie musimy takiego kredytu spłacać. W dziesięciu największych miastach sprzedano o czternaście procent mniej mieszkań niż w lipcu. Z kolei średnia cena metra kwadratowego wzrosła symbolicznie o zero przecinek zero sześć procent, co oznacza pełną stabilizację na tym rynku. Cenniki deweloperów w dziewięćdziesięciu procentach przypadków pozostały bez zmian, obniżki wystąpiły w około pięciu procentach i podwyżki też w około pięciu procentach. W ocenie ekspertów rynek nieruchomości czeka na kolejne obniżki stóp procentowych i wejście w życie ustawy o jawności cen, gdzie deweloperzy będą musieli ujawniać ceny e, mieszkań. E, Do tej pory te ceny są w różny sposób przez deweloperów chowane. Być może to ożywi trochę rynek, ale rynek od wielu miesięcy jest już w stagnacji. Stagnacji na rynku nie przerywa nawet informacja o tym, że jeden z niemieckich funduszy zajmujących się mieszkaniami na wynajem planuje zakupić w Polsce pięć tysięcy mieszkań. Transakcja ta została wstępnie wyceniona na kwotę dwa przecinek cztery miliarda złotych, więc jest to duża transakcja. Polski rynek jest atrakcyjnym rynkiem, jeżeli chodzi o, o część wynajmującą, ale to jest rynek, który na pewno już nie będzie przynosił tak kolosalnych stóp zwrotu, jak to było do tej pory. Ceny nieruchomości nie powinny już rosnąć tak dynamicznie. Raczej będziemy już takim rozwiniętym i dojrzałym rynkiem nieruchomościowym, a na takich rozwiniętych i dojrzałych rynkach stopy zwrotu z wynajmu nieruchomości w bardzo wielu przypadkach porównywalne są z tym, co można osiągnąć na lokatach bankowych. Przechodząc do części emerytalnej, kilka słów o I K Z E. Wzrosła liczba osób, które oszczędzają na cele emerytalne i wartość zgromadzonych środków. Liczba uczestników systemu emerytalnego wyniosła ponad dwadzieścia milionów osób, a wartość aktywów zgromadzonych w I K Z E i w I K E przekroczyła trzysta siedem miliardów złotych. Dzisiaj w tych dwóch produktach mamy około dziesięć procent osób, które są aktywne zawodowo. Potrzeba jest dużo, dużo większa, zainteresowanie rośnie, ale myślę, że coraz bardziej powinniśmy jako społeczeństwo być świadomi, że emerytura z zusu to będzie minimum, a jeżeli sobie sami nie odłożymy na tą emeryturę, to będziemy mieli bardzo mało. I takimi sposobami ja wszystkim, z którymi rozmawiam, rekomenduję I K Z E jako takie indywidualne konto, nieważne czy jesteśmy przedsiębiorcą czy pracownikiem, możemy takie konto prowadzić i możemy sobie oszczędzać na emeryturę. A jeżeli jesteśmy pracownikiem, to też rekomenduję wszystkim korzystanie z P P K. A skoro o P P K mowa, w sierpniu aktywa zgromadzone w P P K przekroczyły magiczną barierę czterdziestu miliardów złotych. Jest pierwszy raz w historii tak dużo. Jeżeli sobie popatrzymy, to w ciągu dwunastu miesięcy aktywa zgromadzone w P P K powiększyły się o czterdzieści procent, a średni zysk na rachunku uczestnika oszczędzającego w P P K wyniósł ponad sto czterdzieści procent od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to super wynik. Z każdym z Was, jeżeli tylko będziecie zainteresowani, mogę powiedzieć, dlaczego uważam, że każdy, będąc pracownikiem, powinien z P P K korzystać. Ja wszystkich do tego na pewno będę namawiał i pamiętajcie, że środki, które gromadzicie w ramach P P K, to są Wasze własne środki, które w dowolnym momencie, jeżeli tylko zajdzie taka potrzeba, możecie wypłacić. Pozostając w temacie emerytalnym, prezydent podpisał ustawę, która likwiduje poprzedni pomysł stworzenia takiej centralnej ewidencji emerytalnej i dzięki temu podpisowi droga wolna jest do przygotowania takich informacji emerytalnych w systemie mObywatel. Ja już o tym wspominałem. Wszystko wskazuje na to i wszystko jest na dobrej drodze do tego, żeby w ramach mObywatela można było zobaczyć wszystkie oszczędności emerytalne, nie tylko te z zusu, ale również te z O F E, jeżeli ktoś kiedyś należał i dalej ma te tam środki, I K E, I K Z E, P P K, P P E, O I P, więc tak naprawdę już niedługo będziemy mogli zobaczyć, ile mamy oszczędności emerytalnych zgromadzonych w ciągu kilku kliknięć w aplikację mObywatel. Na koniec dwie ciekawostki ze świata kryptowalut. W tym roku wydarzyła się jedna z większych kradzieży na tym rynku. Jeden z dużych inwestorów kryptowalutowych po ataku, gdzie został wprowadzony różnymi socjotechnikami w błąd, oszuści udawali wsparcie techniczne portfela sprzętowego i przejęli od niego siedemset osiemdziesiąt trzy bitcoiny, czyli patrząc na obecne wyceny tej kryptowaluty, to jest ponad dziewięćdziesiąt milionów dolarów. A jak to wygląda wśród naszych rodaków? Według różnych raportów kryptowaluty posiada od dwóch do czterech milionów mieszkańców naszego kraju. Najnowsze badania Instytutu Psychiatrii i Neurologii pokazują, że co trzeciej osoby posiadającej kryptowaluty może dotyczyć tak zwane problemowe inwestowanie. Co więcej, autorzy pracy stwierdzili, że u kryptoinwestorów występuje większa skłonność niż u ogółu społeczeństwa do hazardu.
Aż osiemdziesiąt sześć procent inwestorów kryptowalutowych objętych badaniem angażowało się również w gry hazardowe w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy poprzedzających tą ankietę. Po zastosowaniu kwestionariuszy diagnostycznych do zaburzeń hazardowych okazało się, że prawie trzydzieści procent respondentów można zdiagnozować jako osoby wykazujące objawy hazardu problemowego. To sześciokrotnie więcej niż u ogółu Polaków. Także e, pamiętajcie, że każda forma inwestowania niesie ze sobą ryzyko, ale nie zawsze to ryzyko potrafimy w dobry sposób określić, a niektórzy ryzyko związane z kryptowalutami traktują wręcz w taki e, chorobliwy sposób. To wszystko, co przygotowałem w tym miesiącu. Mam nadzieję, że było ciekawe. Zapraszam do komentowania, do wyrażania swoich opinii, do zadawania pytań. Jeżeli się Wam podobało, będę wdzięczny za udostępnienie tego podcastu. No i do usłyszenia.